Zanim ten temat jednak podejmę, czuję się wewnętrznie zobligowany rzec wpierw coś na temat całkiem inny. dziewiątego stycznia w audycji Radia Maryja Aktualności Dnia wystąpił, jak ufam, przez czyjeś chyba niedopatrzenie, jakiś Arab. Dzięki studiom w Polsce, mówiący dobrze po polsku i pracujący tu jako lekarz. Jego wystąpienie miało ton i charakter niedwuznacznie antyizraelski i prohamasowy. Do faktu takiego wystąpienia na falach Radia Maryja ustosunkowywać się nie będę. Nie moja to sprawa. Ponieważ jednak dzisiejsza konferencja odbywa się po tym fakcie, uznałem za niezbędne powiedzieć kilka zdań o moim własnym stosunku do konfliktu palestyńskiego w ogóle. Uważam, że przez wielu moich rodaków konflikt ten jest ujmowany z gruntu błędnie. Pośród państwa pewnie też. Co powiem? Powiem zatem tylko za siebie. A ojcom dziękuję, że mi taką wypowiedź własną, nie znając jej treści, umożliwili. Państwo Izrael jest to najdalej wysunięty na wschód przyczółek cywilizacji Zachodu. Naszej cywilizacji, śmiertelnie dziś zagrożonej, choć wielu wciąż jeszcze tego nie widzi. Dlatego my, Polacy, jakiekolwiek mielibyśmy z Żydami zatargi, w tej kluczowej sprawie winniśmy się wznieść ponad nie.
Niech nikt nie sądzi, że ewentualny upadek tego przyczółka to koniec kłopotów. To byłby dopiero ich prawdziwy początek. Powtórzę, co już raz powiedziałem na falach Radia Maryja. Wschodnią rubież cywilizacji Zachodu, naszej cywilizacji, wyznaczają dwie rzeki, Dniepr i Jordan. Tej rubieży trzeba bronić jak linii Wisły, bez względu na cenę. Bo gdy ta rubież padnie, przyjdzie kolej na następne. A jako pierwsza pójdzie pewnie wtedy Andaluzja. Przeciwnik jest twardy i przebiegły. Kieruje się dalekowzroczną strategią i stosuje głęboko przemyślaną taktykę, dzięki której, nie licząc się zupełnie ze stratami własnymi, wręcz przeciwnie, je prowokując, ustawia się propagandowo stale w roli ofiary, choć w istocie to on jest stroną atakującą. Liczy przy tym na naszą krótkowzroczność, że w końcu my sami, własnymi rękami, ten nasz własny przyczółek zlikwidujemy. Na miłość boską nie róbmy tego! To, że mówiliśmy o cywilizacji i testem, czy my wierzymy w naszą cywilizację, jest jeden prosty warunek. Bezwzględne poparcie dla państwa Izrael. To jest przyczółek cywilizacji Zachodu na Bliskim Wschodzie, w który islam uderza ze wszystkich sił. I oni traktują to jako test próby sił. A my tchórzliwie się im chcemy przypodobać. Tymczasem naszą odpowiedzią powinno być bezwzględne poparcie udzielane temu państwu. Atak na to państwo traktujemy jako atak na nas, tak jak kraje arabskie, atak na, i na ich tam Palestyńczyków traktują jako atak na nich. Wtedy to są dwie równorzędne siły.